Z wykształcenia prawnik, z zamiłowania podróżnik Grzegorz Gawlik. Obieżyświat zwiedził ostatnio południowo-wschodnią Azję i północną Australię, o czym opowiedział w Bibliotece Śląskiej podczas prelekcji zatytułowanej Azja plus Australia – Mężczyzna na krańcu świata.
Dzisiaj będzie o takiej blisko czteromiesięcznej wyprawie po Azji i Australii. Ona była w ramach projektu 100 wulkanów, ja tam to byłem wulkanów 20, ale nie będę nimi zanudzał. Ja bym był zachwycony, gdybym o nich mówił, ale widzowie by usnęli. Więc będzie o wszystkim i o tym, co tam jadłem, węże, żaby, inne dziwne rzeczy. I jak tam żyją ludzie, jak mieszkają, o lasach tropikalnych, o jakichś, jak ludzie pracują, co robią na co dzień. Więc taki będzie miks, przy czym wulkanów będzie tylko troszkę i będzie o takim bardzo fajnym zwierzęciu, które nazywa się krokodyl słonowodny. Osiąga nawet 2 tony i do 7 metrów długości.
Grzegorz Gawlik swoją przygodę z podróżami rozpoczął, będąc jeszcze dzieckiem.
Od małego się zaczęło, tylko z każdym rokiem było coraz wyżej, coraz dalej. Tak na poważnie od blisko 15 lat, że rok bez wyprawy to rok stracony.
Żartobliwy tytuł wykładu Mężczyzna na krańcu świata nawiązuje do popularnego programu Martyny Wojciechowskiej.
Kobieta na krańcu świata. Jako że mamy równouprawnienie, postanowiłem pokazać, że my mężczyźni też mamy prawo bywać na krańcach świata i ja tam na tych krańcach świata się włóczę dosyć regularnie.
W trakcie wypraw fotografuje, filmuje, a także bloguje. Jego relacje z wojaży można zobaczyć na stronie www.grzegorzgawlik.pl.
W dzień się włóczę, po nocach próbuję jakieś notatki robić, gdzieś tam nadmiar zdjęć wykasować, jakieś filmy robić, aczkolwiek wiecznie jest za mało czasu, mimo że te wyprawy trwają nieraz po kilka miesięcy, to jest za mało, bo ja chcę zobaczyć, ile się da zdobyć, ile się da, więc można powiedzieć, że kładę się spać o 2:00, wstaję o 4:00 i tak przez 4 miesiące, później miesiąc odsypiam po powrocie i już myślę o kolejnej wyprawie.
Czego życzyć można podróżnikowi w dalszych eskapadach?
Szczęścia. <laughs> Brzmi banalnie. Generalnie ja lubię góry, wulkany, jakieś takie miejsca, gdzie rzadko mogę spotkać ludzi, gdzie nie ma turystów, gdzie jest dziko, niebezpiecznie. Nie wiem, z czego to wynika, ale czym trudniej, czym bardziej niebezpiecznie, tym jakoś bardziej mnie to intryguje i nie mogę się powstrzymać przed dotarciem w te miejsca.
Jak dotąd wędrowiec odwiedził 65 krajów na 6 kontynentach. Został również laureatem plebiscytu Absolwent z pasją zorganizowanego przez Uniwersytet Śląski w Katowicach.
Więc pani Martyna Wojciechowska może być na krańcu świata, więc ja stwierdziłem, że ja mężczyzna też mam prawo być na tym krańcu świata i taki żartobliwy trochę tytuł.